Policja szuka mężczyzny, który porysował auta w centrum miasta. Policjanci komisariatu pierwszego Policji w Gorzowie Wielkopolskim prowadzą postępowanie w sprawie uszkodzenia mienia. Do funkcjonariuszy zgłosiło się kilku pokrzywdzonych, których auta zostały porysowane. Do zdarzenia doszło dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Policjanci wykonali szereg czynności procesowych, w tym zabezpieczyli zapis z kamer monitoringu miejskiego. Na nagraniu widać, jak do trzech zaparkowanych aut podbiega mężczyzna i zarysowuje powłokę lakierniczą. Prawdopodobnie nie wszyscy właściciele zgłosili zniszczenie auta. Policjanci prowadzą postępowanie dotyczące pięciu pojazdów z ulicy Nadbrzeżnej, Strzeleckiej, Młyńskiej i Starej. Właściciele pojazdów wyrządzone szkody wycenili na prawie trzydzieści tysięcy złotych. Prokurator rejonowy zarządził, by opublikować zabezpieczony zapis z monitoringu. Jeżeli ktoś rozpoznaje osobę z nagrania, proszony jest o kontakt z policjantami komisariatu pierwszego przy ulicy Zygalskiego w Gorzowie Wielkopolskim pod numerem telefonu czterdzieści siedem siedemset dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia jeden jedenaście.